Radio Victoria.
W studiu Radia Victoria nasz gość Jacek Otulak, burmistrz miasta i gminy Biała Rawska. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie.
Panie burmistrzu, dwa, kończący się dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, jaki był dla Białej Rawskiej?
Ten rok był na pewno pod znakiem dużych inwestycji i trudnego budżetu. Ja osobiście po wyborach dopiero przejąłem stanowisko w maju, tak więc częściowo poprzedni burmistrz realizował ten budżet, jak również stworzył ten cały budżet. Tak więc ten rok można powiedzieć, że były zmiany w Białej Rawskiej.
Co udało się zrealizować? Co było takim, taką najważniejszą inwestycją?
Dokończymy w tej chwili drogę, taką nową drogę położoną przed Urzędem Miasta od wjazdu z Rawy Mazowieckiej, wychodząca koło cmentarza, łącząca też drogę powiatową Stara Wieś Chodnów. Tak więc ta inwestycja jest kończona. W trakcie jest budowa hali gimnastycznej w Starej Wsi. To jest bardzo ważna inwestycja dla młodzieży. Tam nie było warunków do ćwiczeń, tak więc połowę wykonaliśmy już w tym roku, drugą połowę i zakończenie jest planowane na przyszły rok.
Tutaj o, o te drogi, o tą komunikację chciałam podpytać, bo Biała Rawska jest taką miejscowością, takim miastem, przez które no, centralnie przez środek miasta przebiega droga wojewódzka. Tamtędy kieruje się także ruch ciężki do Grójca, a wiadomo, że Biała Rawska, okolice to są tereny sadownicze, więc naprawdę no, te samochody potrafią być obciążone. To jest problem dla mieszkańców, bo z jednej strony tworzą się korki, no po drugie ten ciężki ruch też generuje hałas, generuje smog. Jaka jest szansa na to, aby w najbliższych latach powstała obwodnica Białej Rawskiej? Bo wiem, że samorząd Białej Rawskiej no, od dobrych chyba dziesięciu lat zabiega o to, żeby wybudować tą obwodnicę.
Myślę, że to jest jeszcze dłuższy czas, ale mam nadzieję, że w tej kadencji to się ziści. Pokazuje to, jest teraz naprawdę bardzo duża potrzeba wybudowania tej obwodnicy. Ruch się bardzo zwiększył. Przejazd przez Białą Rawską praktycznie w dni targowe w środę jest zablokowany, jak również w godzinach porannych, kiedy wozimy dzieci do, do szkoły. Obwodnica jest wpisana w planie zagospodarowania przestrzennego, tak więc tutaj jak gdyby przebieg jest już wpisany.
Czyli te formalności są zrobione.
Tak, te pierwsze formalności są zrobione. Teraz zwracamy się do Urzędu Marszałkowskiego o wybudowanie tej drogi, bo ta droga jest, obwodnica by była wybudowana przez drogi wojewódzkie ze względu na to, że ta ciąg tej całej drogi jest drogą wojewódzką.
Mówiliśmy też na naszej antenie, że Ministerstwo Infrastruktury bardzo poważnie pracuje nad tym, żeby powstał przystanek kolejowy pod Białą Rawską. Myśli pan, że powstanie tego przystanku jest też taką szansą na to, żeby no, trochę przyspieszyć, trochę zmotywować Urząd Marszałkowski do tego, żeby ta obwodnica jednak powstała?
Tak, rozmawiam już z Urzędem Marszałkowskim, że no najlepiej by było oddać te dwie inwestycje razem. One jedna z drugą się łączy i to pozwoli naprawdę na rozwój, na przy-, przybycie jak gdyby mieszkańców w jedną stronę czy w drugą, poprawi komunikację.
A samo powstanie tego przystanku kolejowego to jest szansa dla, na rozwój dla gminy?
Bardzo duża szansa. Ja uważam, że teraz, jeżeli, naprawdę, jeżeli też duże miasta idą w kierunku zablokowania centrów miast na wjazd samochodów spalinowych, jest to jedyny transport, komunikacja do tych centrów i albo duże miasta wybudują duże parkingi przed, przed wlotem do miast, albo właśnie takie przystanki, które powstaną w Białej Rawskiej, rozwiążą ten problem, bo wsiadamy w Białej Rawskiej, wysiadamy w centrum Warszawy bez za-, zanieczyszczeń.
Rozmawialiśmy o tym roku, rozmawialiśmy o takich planach dalekosiężnych, jak obwodnica, jak, jak przystanek kolejowy, no bo to jeszcze też zanim to powstanie chwileczkę potrwa. Ale chciałam zapytać o takie plany na przyszły rok. Prowizorium budżetowe, projekt budżetu jest już pewnie gotowy. Co się w nim znalazło, na co mieszkańcy Białej Rawskiej mogą liczyć, że jakie inwestycje w przyszłym roku zostaną zrealizowane?
Budżet posiada wiele inwestycji. Udało nam się zabezpieczyć w budowie i pozyskać dofinansowania na rozwój infrastruktury drogowej. Prawdopodobnie zrobimy około dziesięć kilometrów dróg w przyszłym roku.
Na tym gminnym terenie Białej Rawskiej czy w mieście?
Na terenie gminy Biała Rawska, ale też jest w budżecie zapisany też projekt, który rozwiązuje część komunikacyjną Białej Rawskiej, ulica Polna. Planujemy też zrobić projekt, który rozbuduje to miejsce. Tam jest, jest to droga blisko boisk sportowych, jak również rekreacji. To pozwoli rozwiązać też problemy komunikacyjne, par-, parkingowe. Tak więc projekt w przyszłym roku, realizacja za rok.
A y, takie inwestycje jak oświata, co tutaj jest planowane?
Tutaj udało nam się pozyskać już w tym roku środki na rozbudowę żłobka. Jest, jest taka potrzeba. Mamy na liście rezerwowym czy trzydzieści dwoje dzieci. Tak więc tu będziemy rozbudowywać żłobek. Staraliśmy się też o termomodernizację szkół. Nie udało nam się pozyskać, ale będziemy dalej próbować, żeby poprawiać infrastrukturę szkolną. Tu już wspominałem o budowie sali gimnastycznej. Inne szkoły też czekają na taką, takie sale.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
A naszym gościem był Jacek Otulak, burmistrz Białej Rawskiej. Dziękuję bardzo.